E, witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Demon, no to jest kolejny odcinek z Lovro i Vesna, tak? Jeszcze raz musiałem <laughs> spojrzeć na tytuł, żeby się nie pieprznąć przy powitaniu. Jeszcze mi nie weszło to do bani. Dobra, nagrywamy drugi odcinek pod rząd. Przed chwilą poprzedni odcinek nagrywałem. I teraz przejdźmy do tego rzeźnika i zobaczmy, co nam on ciekawego powie, interesującego. Być może nas stąd wypuszczą teraz już, bo będę mógł. I jak było widać, trzeba było dać się złapać, żeby jakąś część gry, żeby pójść dalej z grą. Tak mi się przynajmniej wydaje. Przynajmniej no, tak to wygląda z góry. Więc dobra, pogadajmy z ziomkiem, zobaczmy, o co mu tam chodzi.
Ja rozpruwać niegodnych życia. Ja być kat. Ty, to nie twój czas.
Łowca skór powiedział, że mam do ciebie przyjść.
Łowca skór, mnie go znać, ty go znać, więc ty być coś więcej, robić coś więcej. Iść do strażnika do magazynu, po moja skrzynka. Szybko.
Muszę po skrzynkę pójść do magazynu, rozumiem, ale nadal pewnie nie mogę tam przejść, o tam, nie? Tak strzelam. Cyk. Nie wolno ci tam iść. No to tak, logiczne. Czyli z tym ziomkiem prawdopodobnie muszę teraz pogadać. Halo stary, przyszedłem po przesyłkę. Rzeźnik przysłał mnie po jakąś skrzynkę.
O, a, ty zostać jednym z nas, tak? Dobrze, droga wolna, droga władzy, nikt nie być lepszymi od nas.
Mogę dostać tą skrzynkę?
Proszę.
Otrzymano skrzynka. Czyli prawdopodobnie muszę ją teraz wziąć do ręki. Zawiera coś dla rzeźnika. Możesz to otworzyć? <laughs> Żeby zobaczyć, co tam jest. Jakby dla rzeźnika, no to pewnie nie wiem. Rożny do nabijania ludzi na pal, czy coś takiego, takie... Nie wiem, takie zabawki, nie? Różne ma fetysze może koleś, może lubi nabijać ludzi.
Na swój pal. Skrzynka.
Mam skrzynkę.
Dobrze. Teraz idź po niegodnego życia. On leżeć na zapleczu. Iść, mieć pozwolenie.
Niegodny życia? Czyli teraz możemy wejść tam na... o tam. Na zaplecze i zbadać sobie między innymi e, te wiadra z narzędziami. Okej. Koleś mnie obserwuje cały czas. Wiaderko z błotem. Hmm. Nic tu nie ma. A tu? Wiaderko z błotem. Nope, nic tu nie ma. A tutaj? Nic tu nie ma. Muszę wszystkie zbadać oczywiście. Nie. A to? Też nie. Przy ostatnim wiadrze naprawdę to będzie? Aha! Jakiś materiał. A w środku łyżka? Otrzymano łyżka. Czyli mam miskę i mam łyżkę. Tylko teraz pytanie, gdzie ja zupę znajdę? <laughs> Prawdopodobnie jakąś zupę. Nie wiem, kartoflaną muszę uciułać, czy coś. A może muszę temu ziomkowi dać w misce wodę? Bez sensu. A może... Nie, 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 nie mam pojęcia w tej chwili.
Zanieś go do rzeźnika. Pójdziesz ze mną.
Nie, proszę. No, zostaw go mi, ja się nim dobrze zająć, odejdź.
Czuję, że nie postąpiłem właściwie, <laughs> ale no nie mogłem tylko to zrobić, no cóż. Okej, mogę teraz wyjść? Czy coś? Mogę tutaj teraz sobie na luzie wchodzić, ale to bez sensu. Dobra, mam łyżkę. I nic sensowniejszego. Dobra, możemy wyjść?
Nowa dusza, ty staniesz się jednym z nas, albo będziesz nimi.
Jakimi nimi? Dobra, okej, rozumiem, rozumiem, to już było. Nie, nie mogę na razie stąd wyjść. Czyli do kogo ja mam się wrócić? Do rzeźnika czy do... Spróbujmy do rzeźnika wejść. Zamknięte od wewnątrz. Ciekawe, co się tam dzieje. Mm. Dobra, może do tego typa z powrotem muszę się wrócić. Bo w ogóle tak, zapiszmy grę. Żeby nie było. <clears throat> Okej. Koleś. Nie mogę stąd wyjść. Byłem u rzeźnika. Co mam teraz zrobić? Dlaczego mi pomagasz?
Nie pomagam ci. Interesują mnie zupełnie inne rzeczy. Oczywiście małe są szanse, że się stąd wydostaniesz, ale zobaczymy.
Okej, czyli muszę się stąd jakoś wydostać. Słuchajcie, tamten list, który wcześniej odczytaliśmy, nie? Tamten list coś mówił o jakimś drzewie, nie? Więc może ja muszę z tą łyżką do drzewa się przejść. Może tam jakiś podkop ktoś robił. Znaczy ten typ, w sensie, że nie zdążył, czy coś. Tu może coś ciekawego, czy coś takiego? O! O, tu coś jest! Tylko co? Czekaj, jakaś trawa, coś tutaj, jakieś kamienie, czy coś takiego. Łaziłem z tą łyżką po prostu i naciskałem wszystko, co, co tylko się dało. Za drzewem, bo pomyślałem, że pewnie trzeba będzie jakiś podkop zrobić, bo coś pierdzielili tam o drzewie. Znalazłem łyżkę brudną od ziemi, więc prawdopodobnie to. Ale dobra, zobaczymy. Yy, drzewo, drzewo, może to po prostu tą ziemię nacisnąć, czy coś. Naruszona ziemia, ktoś jakby w niej kopał. Spróbujmy uciec tędy. <clears throat> Męczące. Trochę to chyba potrwa. Luka? Luka! Okej.
O co tu się wyprawia? Co to tu robi? To pies? Nie!
Oni się boją psów? Naprawdę? Super! Luka! Uciekajmy stąd. Dobra, udało mi się. Wow, strażnika nie ma, spierdzielił. Także jedyne, co nam zostaje, to wypierdaczać na ogórki do Antwerpii. Super. Trochę to zajęło, zanim ogarnąłem, co tu się dzieje. Także... Ale dobrze, że się udało, dobrze, że się udało. No to tak, co możemy jeszcze zrobić? Daliśmy się złapać temu typowi. Tam jest typ, który jest spragniony. Jest jeszcze potrzebna zabawka.
No i mamy ten flakon na truciznę. Czyli trucizna to wiemy, gdzie jest, ale właśnie się tak zastanawiam teraz, gdzie najpierw pójść. To jest taki mój główny, moja główna rozkmina w tym momencie. Dobra, chyba się po prostu wrócimy do tamtej lokacji. Nie będziemy szli na północ, tylko na początku sobie wezmę tą truciznę, e, bo to mi się wydaje dobrym takim, do, że w sensie kolejność wydaje mi się sensowna. W jakiej mamy to zrobić? Czekaj, tutaj dało się wejść? Nie, zamknięte tu jest. To wygląda na bardzo mocny zamek. Ciekawe, co jest w środku. Chyba słyszę tam jakieś odgłosy. Czyli, a może czekaj, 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 a może... Hmm. Sznurek z hakiem? Na razie nie wiem, do czego to jest. Może młotkiem spróbuj to rozwalić. Nie! Okej, to ciekawe dosyć. Czyli w takim razie coś tam możliwe, że trzeba będzie zrobić, a na razie jeszcze nie wiadomo co. Okej, zostawmy to, zostawmy to póki co. Póki nie możemy nic zrobić, to zostawmy to, żeby się nie zadręczać tym za specjalnie, tak? Tak. Bardzo dobrze. Wyłazimy wreszcie z tego lasu piekielnego. I wracamy na hacjendę, żeby odebrać truciznę. Do czegokolwiek temu ziomkowi jest ta trucizna potrzebna, nie wiem, ale nie wiem, czy chcę wiedzieć. Dobra, trucizna była w szafce na narzędzia prawdopodobnie. A czekaj, muszę flakon na początku. Czekaj, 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 stój, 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 stój. Mm, moment, weź do ręki pusty flakonik. Cyk, jeszcze raz. I ta trucizna była na górze. Prawdopodobnie to jest to. Trucizna, tak? Otrzymano flakonik z trucizną. Nie wiem, po co mu to potrzebne, ale mamy. Jakby spoko. Także możemy sobie teraz przejść na północ, bo na północy być może coś będzie nowego, coś będzie ciekawego. To, że musiałem uskuteczniać backtracking i wracać się aż tutaj, troszeczkę mnie mierzi, no ale dobra. Poczekaj chwilę, nie tędy. Na północ miałem iść. Gdzie ten ziomeczek? Gdzie ten bamboleo jest? Pewnie na górze, albo w ogóle zniknął. Ciekawe, czy jak on by mnie złapał, to coś by się ciekawego stało. Można by było to sprawdzić w sumie, któregoś razu. Hmm? E, sprawdzimy to może w jakimś później to sprawdzimy. Na razie będziemy robić to, co trzeba. Złapanie tamtemu ziomeczkowi wydawało mi się sensowne, a temu typowi, no nie wiem. Dobra, to tak, zapiszmy od razu grę. Już mógłbyś se darować, wiem, że ciepło bije od miśka, cieszysz się, jak go widzisz, Czuję, czujesz się zajarany, niesamowicie, ale mógłbyś naprawdę sfolgować trochę, stary, naprawdę sfolguj, sfolguj. Daj mi robić to, co masz, tam jest ten królik, dobra. Możemy przeskoczyć? O, możemy skakać, super. Jest jakiś strach na wróble i są jakieś czarne ziomki tutaj. I nie jestem rasistą, naprawdę są czarne. To jest sroka jakaś czy coś? Wow. Wygląda to co najmniej fikuśnie. Możemy podnieść ten, kosę? Możemy. Podniesiono kosa. Jakiś żniwiarz to zgubił? Postać. Witaj w krainie traw. Prosimy, rozgość się. Dzięki. Co tutaj jest? Miska pełna wody. Ktoś w niej chyba coś mył. Widzę trochę piany. Czekaj, a może możemy w takim razie wziąć...
Miskę po prostu? Ale to chyba... Widzę trochę piany. Nie, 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 bo to musi być czysta woda prawdopodobnie. Raczej muszę napoić tego typa czystą wodą, a nie czymś jakimś dziwnym. O! Czy to jest marchewka? Otrzymano moneta, okej. Zebrałem monetę. Jakby fajnie. Czekaj, marchewa, marchewa tu jest. O, ta marchewka wygląda na nierozpaćkaną. Otrzymano marchewka. Dobra, czyli tą marchewką muszę udobruchać tego królika, który tam lata i kica. Muszę go zahipnotyzować marchewą, zdzielić go w łeb i go złapać. Znaczy może bez tego zdzielenia w łeb, ale z jakiegoś powodu potrzebny jest mi królik. Nie wiem po co jeszcze, ale może to będzie miało jakiś sens. A ty, ziomeczku, skąd przybywasz, nieznajomy? Z domu na wzgórzu, tego, do którego prowadzą wielkie schody. Wielkie schody, ja tam nic nie widzę, ale to nic, witamy na naszej łące. Każda z tych postaci jest jakoś taka poniekąd dziwna, zauważyliście? Tak jakaś nietypowa. Sto zwykłego drewna. Zresztą, co tutaj nie jest dziwne. Mamy w ogóle studnię. Studnia pełna wody. Ciekawe, skąd pochodzi ta woda. No i jak smakuje. Wezmę jej trochę do miski. Otrzymano miska z wodą. Dobra. Wiaderko. Nic ciekawego. Czyli mamy miskę z wodą, tak? Dobra, czyli możemy tamtemu kolesiowi na bagnach dać już wodę, także luzik, nie ma problemu. Co my tu mamy jeszcze? Czy te domy są w jakiś sposób użyteczne? Wiaderko, nic ciekawego. Nie, nawet do tych domów nie możemy wejść, więc jakby troszeczkę słabo. Beczka, wydaje się pusta. Right. Tutaj coś skomentujesz dalej? Sto zwykłego drewna. A z tym ziomeczkiem gadałem? Witaj w krainie traw, prosimy rozgość się, dzięki. Nie, z tym gościem już gadałem. Także pójdźmy sobie jeszcze na północ. Co to jest to zielone za drzewem? Co to, co to takiego? Jakiś... A to co? Otrzymano kafelka. Kafelka? What the shit? Pusty koszyk. I co, te kafelka też muszę zbierać? To jest jakieś coś istotnego? Weź do ręki. Mogę wziąć do ręki tą kafelka? Yy, poczekaj, poczekaj. Nie, czyli kafelka to prawdopodobnie będzie jakaś taka znajdźka. Tak jak te monety. Prawdopodobnie nie mogę ich wziąć do łapy, czyli mogę je po prostu zbierać sobie i tyle. I one później, nie wiem, na końcu gry będzie jakieś podsumowanie, że zebrałeś tyle kafelków czy coś. Nie wiem, <laughs> nie, nie mam pojęcia. Postaramy się oczywiście zebrać wszystkie, aczkolwiek wiecie, różnie to czasami bywa. Czasami się nie uda wszystkiego zebrać i wszystkiego wydłubać tam, gdzie trzeba by było. Te drzewa raczej mi nic nie pomogą, to drzewo tylko w obozie było jakkolwiek użyteczne, a te tutaj to tak jakby trochę średnio. Wow. Lokacje są duże, ale są też strasznie puste. Ty, co to jest, jakieś imperium kotów czy coś takiego? Co tu się odpierdacza najlepszego? Halo?
Nie wiem, ale to mi się chyba średnio podoba, to co będzie się tutaj dziać. Znaczy, jeśli to jest jakieś królestwo kotów, to ja już... Ja już się będę nieswojo czuł. Czuję się nieswojo w towarzystwie kotów, po prostu. Wolę psy po prostu chyba. Dobra, że jakieś ręczniki, coś, nic więcej tutaj nie można zrobić. Przynajmniej tak mi się wydaje. No, pogadałem z typami. Tak, z tym typem też gadałem. Okej, to idźmy dalej do tego królestwa kotów, jak ja je tak zręcznie nazwałem. I zobaczmy, czy faktycznie to, co ja tutaj wymyśliłem, ma dużo pokrycia z rzeczywistością. Jak wiele uchatych będzie na miejscu, futrzastych uchatych. Dzień dobry. Jest suchy chleb dla konia? Ty sam masz ryj jak koń. No nie da się ukryć, wszyscy tutaj mówią na, mówią na mnie pasi konik. Ja bym cię raczej nazwał popierdzielony Eugeniusz z krzywą mordą. No ja nie wiem, jak tak można mówić. No ja nie wiem, jak można mieć taki krzywy ryj. Wiesz co? Idź stąd, idź stąd kuźwa i wal się na swój ładny ryj. Jeśli ktoś wie, skąd to jest nawiązanie, możecie napisać. Powinniście wiedzieć. Ale to tak. Jak nie, jak ktoś nie wie, to tam luzik. Dowie się prawdopodobnie z komentarzy. Dobra, czyli tak. Tutaj nic nie ma. Tutaj nic nie ma. Ten ziomek jest jakimś dyrygentem czarnych fajfusów. Cokolwiek robi. A, nowy w krainie traw. Witam serdecznie. Właśnie przeprowadzamy próbę śpiewu. Wkrótce odbędzie się występ. Mam nadzieję, że będziesz na nim obecny. Może. Coś nie tak, piesku? Twój piesek też może przyjść. Wszyscy są mile widziani. Luce coś się nie spodobał ten tutaj koncert i mamy w ogóle zapis tutaj przy miśku. W ogóle to jest bardzo miłe, że gra dosyć gęsto rozrzuca te save'y, że nie trzeba się wracać nie wiadomo ile, tylko po prostu masz save'a tu, masz save'a tu, to jest super. To jakiś dziwny komin, przypomina jakiś wielki instrument, stojący flet czy coś. To jest też stojący flet prawdopodobnie. Tam jest w ogóle jakaś trąbka z tamtej strony. Znaczy to wygląda jak trąbka, przynajmniej. Otrzymano trąbka, tak, to jest trąbka. Worek z piaskiem. W ogóle zobaczcie, tu były worki z piaskiem. Worek z piaskiem był też w domu, a tam dalej są worki z błotem. Czy to ma jakiś sens? Czy to jest... Powinienem się nad tym zastanowić? Czemu tu jest tak, a czemu tak? No nie wiem. Wydaje się pusta. Dobra. Nic więcej nie możemy tutaj zbadać, przynajmniej tak mi się wydaje, więc możemy się wrócić. I jedyną rzeczą, której ja mogę tutaj dokonać, będzie prawdopodobnie teraz... Czekaj, naprawdę nie ma ta muzyka? <laughs> Ta gra muzyki? Jakoś tak, kurde, nie słyszę. Może powinna mieć. Przez cały czas jest cisza. Czy ona się po prostu wyłączyła, ta muzyka, a ona powinna tutaj natywnie być, tylko z jakiegoś dziwnego powodu jej nie ma. Nad tym się zastanawiam. Jeśli się wyłączyła muzyka, to też trochę słabo. Dobra, yy, mam, mam w ogóle tak, marchewkę mam, więc mógłbym złapać tego królika, jeśli w ogóle zdołam. Bo nie mogę biegać w tej grze, więc trochę może być trudno. Dobra, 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 dobra. No, nie uciekaj, nie uciekaj, nie uciekaj! Kurna mać! Już go prawie miałem. Dobra, postaram się teraz w tą stronę z nim zbiec. Mam nadzieję, że gdzieś się wpierdzieli i nie będzie mógł wyleść. Dobra, chodź. No!
Fuck me. No kurda mać! Jest sporo szybszy ode mnie. Musi się gdzieś zablokować, żebym... Naprawdę może rzucić w niego młotkiem, co? Dobra, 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 dobrze, dobrze, dobrze jest. Mam go! Otrzymano królik. Okej, <laughs> udało się na szczęście. Nareszcie. Nareszcie się udało. Oj, weszliśmy gdzieś. Nie wiedziałem, że tu się da zejść w ogóle. Od tego zacznijmy. Dobra, na bagna się wrócimy później, bo jakaś tutaj nowa lokacja jest. O, kafelki. Chyba tutaj można wrzucić, prawda? Tak to przynajmniej wygląda. Przesuń w lewo. W górę. A, okej. O co tu chodzi? Yy, right. Nie wiem, co tu się dzieje, ale prawdopodobnie te kafelki trzeba będzie pozbierać, żeby można było do następnych lokacji przejść? Czy coś takiego? A to co? Coś tutaj interesującego. W ogóle kafelki, ten, ten kafelek mi zniknął, czy nie? Miska z wodą, kość, kosa, królik, kafelka. Mam kafelkę. Zielonego koloru kafelka z jakimiś znakami. Dziwne. Alright. Hmm. Nad przepaścią widzi jak, wisi jakaś płytka, ale nie jestem w stanie jej dosięgnąć. Poczekaj chwilę, a może jakbyś wziął do ręki sznurek z hakiem? Hmm, nad przepaścią wisi jakaś płytka, ale nie jestem w stanie jej dosięgnąć. Spróbuję chwycić ją za pomocą sznurka i haku. O! Właśnie! Udało się! Otrzymano kafelka. Wow! Intelekt! Intelekt! <laughs> O Boże, nie wierzę, że mi się to udało. Dobra, to tutaj raczej nic sensownego więcej nie możemy zrobić. Tu jakieś coś... Nie wiem, co to jest za lokacja w ogóle, od tego zacznijmy. Więc może po prostu się wrócimy do miejsca, z którego przyszliśmy. Okej, czyli mogę obrócić w takim razie w lewo bym chciał obrócić teraz i sprawdzić, czy po lewej stronie mogę coś zbadać. Um, coś jest tylko rozwalone. Aha, tędy możemy pójść, dobra. Muszę tak się mniej więcej zastanawiać, bo tutaj trochę miejscami jest problem z określeniem, gdzie co jest, w sensie na jakim poziomie co jest. Więc trzeba się troszeczkę przyglądać dokładniej. Dokładniej niż zwykle. Czekaj, dwie kafelki mam. A ile tych kafelek będzie potrzeba finalnie? Czy ich ileś brakuje, czy coś? W ogóle takie zielone schody to ja już widziałem w niektórych miejscach w tej grze. Czy to jest sensowne w jakiś sposób, czy coś? Tutaj jest kafelka, ale chyba nie mogę jej zebrać. Jest przyspawana do podłogi dosłownie. Więc na razie, no, pff, sorry. Okej, w górę. Są jakieś schody, których na razie nie da rady nic z nimi zrobić. Nic tutaj nie mogę też wcisnąć, więc... Okej.
A może kwestia tego, ile mam tych kafelków, to więcej będzie tych schodów tam w górę? Nie wiem. No totalnie nie mam pojęcia. To mi się wydaje, okaże się później w grze, jak, jak będziemy troszeczkę więcej już ogarniać, co tu się dzieje w fabule. I wtedy prawdopodobnie te kafelki będą miały jakiś sens. A monety? Nie wiem, na razie nie, nie widzę ich zastosowania, także zobaczmy sobie, co jest jeszcze na dole. Przesuń w dół. Dobrze, że przynajmniej jeden ten kafelek mogę tu przesuwać, żeby badać sobie różne lokacje. To jest duży plus. Dobra, w tych zielonych tutaj farfoclach też nic nie można zdziałać, żadnej interakcji podjąć. Trochę to smutne, ale jakoś to przeżyję. No trudno. Idźmy dalej, idźmy dalej. Sorry, że nie mam zbyt kreatywnego komentarza, ale ciężko mi kre- kreatywnie komentować, jak się idzie po prostu przez pustkowie. No, wybaczcie, ale trochę to ponad, ponad moje... Nawet ponad... Nawet mi jest trudno takie coś kom- kreatywnie komentować. A co to jest? Dziwne, to wygląda jak jakieś przejście, ale skała w tym miejscu dziwnie się odkształca. Merdasz ogonkiem, Luka. Czy to znaczy, że jest tam coś dobrego? Ale jak tam wejść? Mm. Hmm. Hmm. Dobra. W takim razie na razie tego nie dotykamy, bo to jest jakaś dziwna skała, czyli tam będzie coś, trzeba jakąś interakcję podjąć. Coś. Coś trzeba będzie tam wsadzić, coś nie wiem. Więc na razie możemy z tej lokacji na spokojnie sobie wyjść, kontynuować naszą eskapadę, dać ziomkowi w ogóle wody, bo on pewnie czeka. Wyschnięty jest normalnie jak taki stary słonecznik <laughs> na tych bagnach. Także no, tajemnicza lokacja. Nie wiadomo do czego służy, nie wiadomo co tu się wyprawia. Ja jestem za. To jest naprawdę bardzo ciekawe. Także cóż, na północy byliśmy. Tutaj byliśmy. Więc jedyne co zostało, to pójść w prawą stronę z tą z miską z wodą. Także ja sobie od razu wyekwipuję. Miska z wodą. Prawdopodobnie tą truciznę też jeszcze ziomkowi damy. Ty, trąbką można tego typa obudzić. To jest opcja. Moment. Yy, trąbka. Poczekaj, poczekaj. Weź do ręki trąbka. Przydałby się troszeczkę wygodniejszy interfejs do zakładania przedmiotów, tak mi się wydaje. Hmm, ktoś chyba zasnął. Mam go obudzić? Halo, proszę pana. Mocno śpi. Potrzebowałbym czegoś głośnego. Ciekawe, czy dźwięk trąbki go obudzi. Hejnał mariacki mu zagraj. Sadownik.
O, co tu się dzieje? Ojejku, chyba mi się trochę przysnęło.
Chyba tak. Mógłby pan mi coś więcej opowiedzieć o tym miejscu? Gdzie jestem?
I jesteś nowy, tak? I jestem pewny, że zostaniesz z nami na dłużej. To piękne miejsce pełne szczęścia i radości. Nazywamy je Krainą Traw. Ciągnie się ona bardzo daleko, jednak w niektóre jej zakamarki ciężko się dostać. Jeżeli czegoś szukasz, to z pewnością odnajdziesz to w Krainie Traw.
Szukam swojej siostry. Ma na imię Vesna. Widział ją pan?
I ja? I nie. I siostry powiadasz. Ja chyba nigdy nie miałem siostry, chociaż nie pamiętam. Muszę, muszę zebrać więcej jabłek, tak.
Proszę pana?
Ja musiałem zostawić kosz niedaleko wioski. Czy mógłbyś mi go przynieść? Proszę.
O, oczywiście. Poczekaj, kosz niedaleko wioski. Right. Gdzieś jakieś takie coś podobne do kosza widziałem, więc być może to o to chodziło. Okej, poczekaj chwilę, to jest któryś z tych koszy, czy to jest coś specyficznego? Beczka, wypełniona marchwią, ale nie, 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 to nie jest kosz. Też nie jest kosz, czyli prawdopodobnie muszę pójść do wioski i z wioski będę mógł coś zebrać, tak? E, kosz, kosz, poczekaj, to jest wiaderko po prostu. E, jak wygląda kosz? Hmm. Poczekaj chwilę, kosz jest chyba tam. Tam widziałem coś takiego. Tak, to jest kosz. Jak nic. To chyba o ten koszyk chodziło sadownikowi. Trochę dziwnie się zachowywał, jak zapytałem o siostrę. Jak myślisz, Luka, on coś wie? Zanieśmy mu koszyk. Otrzymano koszyk. Luka jest bardzo pomocną postacią tutaj. Wie, wiecie, no jest uroczy i tak dalej, ale nie wiem, w jaki sposób yy, Lovro jest w stanie w ogóle się z nim porozumiewać. To jest jakiś w ogóle nadjęzyk, bo yy, my go totalnie nie rozumiemy, ale oni się rozumieją prawie, prawie że bez słów. Że tak powiem, na szczeki się rozumieją, także... Mhm, mhm. Poczekaj chwilę. Gdzie jest koszyk? Jest. Wiklinowy koszyk do zbierania jabłek. Masz, ziomeczku, koszyk, proszę bardzo.
Potrzebny mi kosz. Musiałem go gdzieś zostawić.
Znalazłem koszyk.
Teraz będę mógł zebrać więcej jabłek. Proszę, weź tą monetę, może ci się przyda. Mi nie jest już potrzebna.
Otrzymano monetę.
Proszę, skosztuj też jednego z naszych jabłek. Lepszych nie znajdziesz w żadnej krainie.
Coś nie tak, piesku? Nie mam go jeść? Dlaczego? Eee, zostaw. Masz rację, piesku. Coś dziwnego jest w tych jabłkach. Lepiej tego nie jeść. Dziękuję za monetę. Okej, ziomek sobie teraz chodzi. I ja się zastanawiam, co by było, jakbym zjadł to jabłko. W sensie dostałem je, tak? Poczekaj. Eee, kafelka dwa. Moneta pięć. Mam już pięć monet. Fajnie. Poczekaj. Flakonik, łyżka, kość, miska z wodą, kosa, kafelka, gwoździe, królik. Złapany na łące. Czekaj, a ten królik to przypadkiem nie jest zabawka tego ziomka, tego zombiaka? To by miało sens poniekąd, więc wydaje mi się, że chyba tak, chyba tak. Stara zabawka, no to nie. Dobra, może zapiszmy grę sobie, co? Wydaje mi się, że to nie jest taki zły pomysł. Okej, pyk. A podejdźmy do ziomka jeszcze raz. Może dzięki temu jabłka będę mógł sobie dziubnąć. Da mi jeszcze raz to jabłko. Kosze z jabłkami, których pełno tutaj.
Dobra, tutaj się załączyło to, co było.
Najlepsze jabłka pochodzą tylko z krainy traw.
Szukam siostry Wesny.
Nie widziałem jej, muszę zbierać jabłka.
Dobra, czyli straciłem tu opcję dialogową z jabłkami. Dobra, zrobię cięcie i zobaczę, co będzie, jak to jabłko teraz zbiorę. Także dajcie mi chwilę, muszę to sprawdzić. Zobaczcie, ile zmienia dodanie muzyki do lokacji, nie? Teraz jest muzyka. Odpaliłem grę jeszcze raz i teraz już muzyka jest. <laughs> Po prostu jakiś błąd był, nie wiem, czy się nie wczytała, czy się zbugowała, nie mam pojęcia. W każdym razie teraz już muzyka normalnie działa. Dziwne. No dobra, nieważne. Ziomeczku, mam twój koszt. Ciekawe, co się stanie, jak teraz ci go dam. Jak, jak, jak ci go dam i zjem jabłko, to mnie zastanawia. Okej, zobaczmy. Proszę, weź tą monetę. Jasne, biorę monetę. Dziękuję. Skosztuj też jednego z naszych jabłek. Oczywiście. Cyk. Ugryź jabłko.
Jak? Pyszne, prawda?
Poczułem jakąś pustkę. Dziwną pustkę.
O, tak jest za pierwszym razem, ale potem jedzenie tych jabłek daje dużo siły i smakują bardzo dobrze. To tylko pierwsze wrażenie.
Masz rację, piesku. Coś dziwnego jest w tych jabłkach. Lepiej tego nie jeść. Dziękuję, dziękuję za monetę. Dobra, czyli mogliśmy zjeść jabłko, mogliśmy go nie zjeść. Wszystko jedno tak naprawdę. Okej, rozumiem. W takim razie cóż, w tym miejscu zakończymy ten odcinek. Wydaje mi się, że już jest najwyższy czas. Dajcie znać, jak wam się podoba. Oczywiście, jakie są wasze interpretacje. Ja już poniekąd jakieś tam interpretacje mam, chociaż nic to jeszcze się nie skleja na tyle do kupy, żeby, żeby to złączyć w jakąś sensowną historię. Oczywiście, ale mi się podoba, jest naprawdę ciekawie. I dziwne rzeczy z muzyką się zadziały, ale już naprawione, więc bardzo się cieszę z tego powodu. Myślałem, że sobie muzykę popsułem w grze, to by było straszne. Dobra, dziękuję wam bardzo za obejrzenie tego odcinka. Zapraszam na mojego Facebooka, którego macie w opisie. Zapraszam do innych filmików i na razie.